Jesteśmy przy cmentarzu w lesie, tylko i wyłącznie dla dzieci. Same groby dzieciaczków. Tak jak widzowie mi napisali, jest tu bardzo dziwny klimat. Odczuwa się go od samego początku, tylko się tu wejdzie.
To miejsce, choć zniszczone, wciąż ma wiele do powiedzenia, a jego historia może być usłyszana przez tych, którzy potrafią dostrzec znaczenie zapomnianych miejsc.
Coś tutaj widzimy. tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy.
Cmentarz ten ma swoje opowieści o zjawiskach niewytłumaczalnych.